Jest szykowana właśnie na turniej czterech skoczni.
A za moment czołowa dziesiątka i zaczynamy. Dawid Kubacki.
Dawidzie, ruszaj bracie i leci jak najdalej. 131,5 do pobicia, może 132. Dawid wysoko nad zeskokiem. I ładnie, i daleko. Wydaje mi się, że ta odległość wyznaczona przez zieloną linię została przez niego osiągnięta. A jeśli tak, to być może Polak obejmie prowadzenie. 132,5. Noty 18 punktów. Wszyscy sędziowie są co do tego zgodni. Rekompensata ponad 22 punkty. W pierwszej serii miał trudniejsze warunki Dawid Kubacki. Wtedy skoczył 126 metrów. Teraz o 6,5 metra dalej. Zadowoleni polscy trenerzy z Michalem Doleżalem na czele. I czy to będzie więcej niż 282,5 punktu? Tak, mamy lidera o 1/10 punktu. Dawid Kubacki wyprzedza Mariusa Lindvika, a więc dobrze się zaczęła ta ostatnia dziesiątka.
1/10 czasami na wagę złota.